Co to za ściema?
Nie, to naprawdę nie jest ściema.
Ja jestem Wapniak, a to jest jak profesjonalnie dostać kosza.
Nie, nie, naprawdę, naprawdę umówiłabym się z tobą, ale no, nie chcę czegoś takiego robić, bo to jest bez sensu.
Dobra. To jestem Maciek.
Dobrze, dobrze, już możesz sobie darować.
Umówisz się ze mną?
Nie.
Dlaczego nie? Jestem taki miły i serdeczny i przyjemny.
Jestem zajęta, możesz mi nie przeszkadzać?
Ale zajęta pracą czy zajęta, bo chłopaka masz?
Pracą i resztą też.
Chcę po prostu kogoś poznać, umówić się na randkę i mieć dziewczynę.
Fantastycznie. To szukaj dalej. Powodzenia.
Cześć. Umów się ze mną, proszę. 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 Nie! A, ała. Kurde.
I teraz jest moment, w którym biorę y, numer telefonu i umawiamy się na randkę.
Nie, nie, nie.
No niestety. To szkoda. Masz chłopaka?
No nie mam.
No to dlaczego nie chcesz się umówić? Nie podoba mi się. Dobrze, to normalne.
Nie, no jeju.
A chciałbyś może porozmawiać ze mną o fizyce ciała stałego?
Wiesz co? Nie, bo teraz mam fizykę gorszą.
Jestem Maciek. Jak masz na imię?
No, cześć.
Jak... Aha, okej, dobra, to może inaczej. Zacznę tak. Wiesz co? Chciałbyś może się umówić na randkę?
<laughs> Czekaj, ty nie podrywasz?
Tak, uderzam do ciebie bezpośrednio. Słuchaj, będę zarąbistym chłopakiem, będę zamykał klapę od ubikacji. Nie będę cię bił, jak gdy będzie zupa zasłona. Więc zajebisty chłopak jestem.
Okej.
A może to później zaproszę cię na kawę.
Wiesz co? Nie, dzisiaj jestem zajęta.
Ale pracą czy... czy...
Nauką.
Ale nie masz chłopaka, to możemy się umówić na randkę i porozmawiać o fizyce.
Nie.
Dlaczego nie?
Mam.
Masz chłopaka?
Mam.
Wymyśliłaś go sobie przed chwilą?
Yy, możliwe.
I co? I mam sobie pójść?
Wiesz co, to jest biblioteka i myślę, że raczej tak.
Dobra.
Cześć. Wiesz, co mówią o wysokich facetach?
Nie.
Ja też nie. A umówimy się?
Nie wiem. Nie bardzo.
Dlaczego?
O Boże, nie wiem, co mam ci powiedzieć.
No to tam, daj swój numer i jedziemy.
Ale w tej chwili nie mam czasu.
Okej.
Zasubuj Wapniaka.
Okej.
I udostępnij.
Okej.
Okej, okej. Okej.